Witam Was bardzo serdecznie z Las Vegas, z Nevady, z miasta rozrywki amerykańskiej. Jest to najbardziej imprezowe miasto w całym kraju, gdzie zawsze coś się dzieje. Mnóstwo wydarzeń kulturalnych, mnóstwo koncertów, wydarzeń sportowych, a przede wszystkim hazard, szybkie śluby, szybkie rozwody i wiele, wiele innych imprez, również takich na poważnie, czyli imprez targowych. I tutaj właśnie do Vegas wielkimi krokami zbliża się Halloween, czyli najbardziej imprezowy dzień w roku dla wszystkich Amerykanów, kiedy się przebierają w stroje, ubierają swoje domy, kupują dynie i świetnie się bawią. I właśnie tutaj w Las Vegas zaraz za mną będzie miało miejsce tak zwany pumpkin patch, czyli miejsce, gdzie się sprzedaje dynie. I do tego pumpkin patch będzie prowadził nas taki oto rysunek, który tutaj za mną, zobaczcie sobie sami. No i właśnie za mną teraz widzicie Nowy Jork w całej okazałości. Empire State Building, Chrysler Building, żółta taksówka, która tutaj jeździ w formie takiego roller coastera szalonego, a także Statua Wolności, dzisiaj ubrana w koszulkę drużyny hokejowej, która jest od niedawna dumą Las Vegas. Także witajcie w Nowym Jorku na pustyni Mojave, w mieście rozrywki Las Vegas.
Witam Was serdecznie z Calico. Bujam się tutaj w takim bujanym fotelu na tarasie restauracji w Calico Ghost Town, czyli to jest takie miasto duchów położone dokładnie w połowie drogi między Los Angeles a Las Vegas. Także idealne miejsce na przystanek, na to, żeby zobaczyć, jak wyglądało życie na Dzikim Zachodzie, dlatego że tutaj była kiedyś miasto, które żyło pełnią życia, dlatego że było tutaj kilkadziesiąt kopalni, które wydobywały srebro. Miasto to działało tylko i wyłącznie przez 12 lat, bo potem zasoby srebra się skończyły i mieszkańcy zabrali po prostu całe swoje dobytki i przenieśli się gdzie indziej. Natomiast teraz Calico to jest miasto duchów, czyli takie opuszczone miasto, które zostało zamienione w skansen. I tutaj możemy się spotkać z szeryfem, możemy zjeść, wypić piwo w salonie, możemy zajrzeć do sklepiku z lekarstwami z tamtych właśnie czasów. Rewelacyjne, rewelacyjne miejsce na przystanek i przede wszystkim, co ja lubię tutaj najbardziej, no to właśnie to bujanie się w tym fotelu tutaj na tarasie i obserwowanie pustyni Mojave, która mnie otacza. Dobrego dnia Wam życzę.
Spare. So viva Las Vegas! Viva Las Vegas!